Witam ponownie na moim kanale. Słuchajcie, dziś przepis na niesamowicie pyszną, aromatyczną sałatkę do słoików z cukinii. Oczywiście nie z samej cukinii, z dodatkami, ale o tym za chwilkę. Teraz zaczynamy od pokrojenia cukinii, od obrania cukinii właściwie. Potrzebuję kilogram. Przepis będzie z kilograma cukinii. A wy to sobie możecie podwoić, potroić lub zrobić z połowy porcji, jak kto uważa. Teraz wydrążam gniazda nasienne. Najlepiej zrobić to łyżką. Najwygodniejszy sposób. Teraz obieramy. I tak jak mówiłem, kilogram. No oczywiście po obraniu, czyli gotowego samego miąższu. Coś takiego. Czyli ja teraz biorę się za obieranie tego kilograma i za chwilę pokazuję, co robię dalej. Tak więc cukinia ogarnięta, teraz lecimy dalej z tematem. Tartka, miska, przepraszam, tarka, tarka. Bo kilka osób zwróciło mi uwagę, że mówi się tarka, a nie tartka. Chociaż wiecie, no, w różnych regionach Polski mówi się na ten przedmiot różnie, także ja tutaj nie widzę jakiegoś większego problemu. U mnie tak się mówiło od zawsze. No więc ja też tak mówię. No ale skoro ma być tarka, będzie tarka. Tak więc ścieramy na tarce. Oczywiście na tych największych oczkach. Chwilę to zajmie, więc nie będę Was tym zanudzał. Ja sobie zetrę i pokażę, co robię dalej. Cukinię mam startą. Teraz została do pokrojenia cebulka. Mam tutaj dwieście pięćdziesiąt gram cebulki. Cebulę kroimy w kostkę. Tak więc cebulka pokrojona, dorzucona do cukinii. Teraz jeszcze jedna łyżka soli. Taka niezbyt pełna łyżka. Teraz wymieszam. I słuchajcie, na chwilę obecną pierwszy etap mam za sobą. Yy, teraz to musi wszystko odstać. Odstawiamy to na dziesięć dwanaście godzin. Tak więc spokojnie możemy to sobie zacząć robić rano, skończyć wieczorem, albo tak jak ja robię, że no już jest wieczór i po prostu skończę to rano.
Wtedy fajnie się to wszystko przegryzie, wiecie, te smaki, ta cebulka z tą cukinią. Później będziemy dodawać pozostałe dodatki. No ale o tym oczywiście za chwileczkę. U mnie za chwileczkę, no ale oczywiście za dwanaście godzin. Oczywiście u Was spotykamy się za chwileczkę, a u mnie dwanaście godzin. Słuchajcie, cukinia odstała już swoje, teraz musimy odsączyć ten płyn. Zobaczcie, ile, ile tutaj płynu. Nie wiem, czy było widać, ale naprawdę jest tego mnóstwo. A jak to najlepiej zrobić? No oczywiście wycisnąć rękoma. Można by to położyć na jakieś sitko, ale nie wiem, czy jest to sens. Tak jest chyba najlepiej według mnie. Tak więc ja to teraz odsączę i pokażę, co robię dalej. Tak więc cukinię mam odciśniętą. Teraz lecimy z tematem marchewki. Mam tutaj dwieście pięćdziesiąt gram. Teraz tartka, nie, przepraszam, tarka. I lecimy z tematem. Na tych, wiecie, oczkach, na tartce jarzynowej ścieramy marchewkę i zostanie nam jeszcze tylko papryka. I oczywiście musimy to doprawić. Zapasteryzujemy i sałateczka gotowa. Jak widzicie, no troszeczkę to trwało, musimy tutaj poczekać te dziesięć dwanaście godzin, ale naprawdę warto. Sałatka fantastyczna w smaku, także polecam, polecam do zrobienia. Polecam sobie zrobić taką sałatkę, tym bardziej, że produkty łatwo dostępne. Nie musimy tutaj zbyt wiele kombinować. Cukinia, pozostałe produkty w zasięgu ręki. Jak widzicie, marchewka starta. Teraz zostało, zostało ostatnie warzywo, czyli papryka. Papryki również, mam tutaj jeszcze połówkę, również dwieście pięćdziesiąt gram. Ja tylko może pokażę. Paprykę również w kostkę. Dość drobną kostkę. No ale oczywiście będzie troszeczkę grubsza, nic się nie dzieje. Smak pozostaje przecież taki sam. Pokrojoną dorzucam do warzyw. Tak więc warzywa mam ogarnięte. Teraz pozostałe składniki. Jedna taka płaska łyżeczka pieprzu ziołowego. Oczywiście możecie dodać czarny pieprz.
paprykę ostrą, co komu pasuje, jedna czwarta szklanki cukru, szklanka pojemność dwieście pięćdziesiąt mililitrów, jedna czwarta szklanki octu, ocet dziesięcioprocentowy. Użyjecie octu jabłkowego, oczywiście musicie podwoić tą dawkę. O, ocet jabłkowy jest pięcioprocentowy, tak więc wiadomo, musimy podwoić. I jedna czwarta szklanki oleju. I to są wszystkie składniki, które nam są potrzebne. Teraz musimy to wymieszać dość dobrze. I odstawmy to sobie jeszcze na około pół godzinki. Niech ten cukier się rozpuści. I nakładamy do słoików. Mm, fajnie pachnie sałateczka. Naprawdę bardzo, bardzo smaczna. I oczywiście na surowo. Bardzo, bardzo dobra. Także nie musimy tutaj nic wekować. Jeśli mamy ochotę zjeść ją na surowo, jak najbardziej polecam. Tak więc ja to teraz sobie odstawię na pół godzinki i pokazuję, co dalej. Tak więc sałatka delikatnie się przegryzła. Możemy nakładać w słoiki, oczywiście słoiki wyparzone. I jeszcze Wam powiem, zróbcie sobie naprawdę tego więcej, bo ja już zaczynając to podjadać, myślałem, że nic nie włożę do tych słoików. To jest tak obłędnie pyszna sałatka, że coś nieprawdopodobnego. Jeden słoiczek gotowy. Nie wiem, chyba sobie włożę tylko dwa słoiczki, a resztę zostawię po prostu do schrupania, no bo chyba że dorobię sobie jeszcze jedną porcję. Jutro będzie do obiadu jak znalazł. Tak więc ja ładuję i za chwilę powiem coś o pasteryzacji. Jednak sobie napełniłem trzy słoiczki, tutaj niewielka ilość została, ale oczywiście nie zostanie zmarnowana, za chwilę będzie zjedzona. Teraz zakręcam i pasteryzuję. Jeśli chodzi o pasteryzację, tą sałatkę będę pasteryzował przez około siedem osiem minut. Tak więc sałateczkę mam zapasteryzowaną, za chwilę wyląduje w spiżarce. Was zapraszam na mój kanał, troszeczkę się tam dzieje, będzie co oglądać, będzie co robić. Życzę Wam udanego wekowania i do następnego.